Pierwsze koguty na ranczu. Tak?
Tak.
Od razu widać, które to koguty. Co powiesz, Zosia?
Fajne te koguty.
Jesteś zadowolona?
Tak, to nazywa się Elwis, a to Maka. Maka.
Elwis i Maka?
Tak.
O, no to mamy imiona.
Tak. A to Kuba i... A.
A to dziewczyny są.
A, tak?
Białe są dziewczyny.
Nie? A te takie...
Te to są koguciki. Widzisz, kury się boją, a koguciki odważne.
A jak niby do ręki, to koguty słodzą się?
Złoszczą się? Nie wiem. O, aż z wrażenia kupę zrobił.
Gdzie?
<laughs> Zrobił tam pod siebie. Musimy jutro, Zosiu, drzewko podlać, pamiętaj.
Co?
No.
Jaka kupa? Ej.
Który to jest Elwis? Ten jaśniejszy?
Tak chyba. To jest chyba... Nie wiem. To jest trudne imiona się nazywa.
Elwis i jak ten drugi miał, już to zapomniał nawet.
A może nie to, tylko Zosia. Zosia się tak nazywa.
Nie no, to jest chłopak.
A! Może to nie będzie Kuba, to będzie Kuba.
No, to Elwis. Jaśniejszy będzie Kuba, tak?
Tak.
Dobra. A ciemniejszy Elwis.
Elwis to jest taka dziewczyna.
No, to Elwis ładny jest, podoba mi się.
I też. A te kury nie.
Bardzo ładny kogut. Czemu?
Bo one są lepiej na.
No, kury jak kury.
Tylko ten mi się podoba i ten.
Kury mają znosić jajka, Zosiu.
Tak.
A kogut co ma robić? Pilnować kur.
Tak. A wiesz, że jak wykluła się tego piślęta?
No, z jajka tak.
Jak będzie kogut, to nie będzie koguta, to nie ma piślęta.
Tak, a skąd ty o tym wiesz?
No.
A skąd ty o tym wiesz?
No, dlatego kury tam znoszą i na wieczora na 6 dni.
Musi być kogut, żeby były pisklęta, tak?
Tak.
I dopiero jak się wykluły te ptaszki, a teraz
No, zobacz, kury ciekawskie. Elwisa podrywają już, zobacz.
ten, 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 ten i wyklują się te pisklęta.
Podrywają Elwisa. Mama, trzeba zobaczyć, czy te koguty mają skrzydła podcięte.
Ale te koguty to nie są takie inne jak te białe. Elwis.
Ten ciemny to jest Elwis,
A ten to jest
a ten jaśniejszy to jest Kuba.
tak, Kuba. Kuba i Elwis to jest.
Zosia nazwała.
Ten jest ładny.
No dobra, to idziemy do domu. Sprawdź jeszcze, czy jajka są.
Masz sprawdź jajka.
Ty masz sprawdzić, hej. Tak, wejdź przez otwór, no wejdź.
Chyba jeszcze nie ma. Kuba, Kuba, Kuba. Dawaj. Ale czego to stoi?
No, musi tata to wynieść. No dobra, żegnamy się.
Cały.